Cześć, to znowu ja, dziś zabiorę Was w podróż po jednym z najciekawszych wynalazków ludzkości. Nie, nie mówię o kole, ogniu czy internecie. Mówię o religii. Zacznijmy od podstaw. Czym właściwie jest religia? Émile Durkheim, jeden z ojców socjologii, definiował ją jako spójny system wierzeń i praktyk odnoszących się do rzeczy świętych. Brzmi bardzo poważnie, prawda? A tymczasem w praktyce religia to po prostu sposób, w jaki ludzie od tysięcy lat próbują odpowiedzieć na podstawowe pytania: dlaczego tu jesteśmy, co się dzieje po śmierci i dlaczego ciągle pada, gdy planujemy grilla. Ale uwaga, nie myślcie, że chcę atakować religię. Po prostu obserwuję ją z fascynacją, jako zjawisko społeczne, które towarzyszy ludzkości od zarania dziejów. I muszę przyznać, że osiągnięcia ludzkości w tej dziedzinie są naprawdę imponujące. Pierwsze pytanie, które nasuwa się naturalnie, to, jak właściwie powstają religie? Czy jakiś dzień w prehistorii ktoś wstał z jaskini i powiedział: wiecie co? Potrzebujemy systemu wierzeń. Otóż według antropologów i socjologów religie powstawały dość organicznie. Wilhelm Schmidt, niemiecki etnolog, twierdził, że pierwotni ludzie wierzyli w monoteizm, jednego Boga Stwórcę. To była teoria tak zwanego praobjawienia. Z drugiej strony szkoła ewolucjonistyczna Edwarda Tylora uznawała, że wszystko zaczęło się od animizmu, wiary, że każdy kamień, drzewo i kawałek mamuta ma swoją duszę. Wyobraźcie sobie scenę sprzed dziesiątek tysięcy lat. Nasi przodkowie siedzą przy ognisku, patrzą w gwiazdy i jeden z nich mówi: słuchajcie, jak myślicie, kto to wszystko stworzył? I voilà, mamy początek religii. Oczywiście rzeczywistość była bardziej złożona, ale zasada pozostaje ta sama. Religia powstaje tam, gdzie człowiek próbuje zrozumieć to, czego nie może zrozumieć. Robin Dunbar, brytyjski antropolog ewolucyjny, wskazuje, że religia mogła być produktem ubocznym rozwoju naszego mózgu. Kiedy rozwinęliśmy zdolność do myślenia abstrakcyjnego i planowania przyszłości, automatycznie zaczęliśmy się zastanawiać nad tym, co będzie po śmierci. Nieźle jak na jaskiniowca, prawda? Historia religii to fascynująca podróż przez ludzką wyobraźnię. Na początku mieliśmy animizm, wszystko miało duszę. Potem przyszedł totemizm, szczególny związek z konkretnymi zwierzętami. Wyobraźcie sobie plemię, które uważało niedźwiedzia za swojego przodka. Może dlatego dziś tak lubimy pluszowe misie. Następnie rozwinął się politeizm. Grecy mieli bogów na każdą okazję. Od miłości po wojnę, od morza po wino. Bardzo praktyczne podejście, trzeba przyznać. Zeus dla ważnych spraw, Dionizos na imprezy.
Monoteizm pojawił się stosunkowo późno, ale za to z wielką siłą. Judaizm, chrześcijaństwo, islam. Trzy religie abrahamowe, które zdominowały znaczną część świata. Ciekawe, że wszystkie wywodzą się z tego samego regionu geograficznego. Najwyraźniej Bliski Wschód to była starożytna Dolina Krzemowa dla religii. Max Weber, drugi obok Durkheima ojciec socjologii religii, wskazywał na związek między protestantyzmem a rozwojem kapitalizmu. Protestanci wierzyli, że sukces materialny to znak błogosławieństwa Bożego. Bardzo motywujące, prawda? Nic dziwnego, że ta wersja chrześcijaństwa tak dobrze przyjęła się w Ameryce. Teraz przechodzimy do bardzo współczesnego problemu, jaka jest różnica między religią a ideologią. Bo często te pojęcia są mylone, szczególnie gdy ktoś chce dyskredytować przeciwników politycznych, nazywając ich przekonania religią. Różnica jest zasadnicza. Religia opiera się na wierze w istnienie prawdy i się do niej odnosi. Ideologia natomiast jest przekonana, że tę prawdę już posiada. To jak różnica między kimś, kto szuka sensu życia, a kimś, kto jest pewien, że go znalazł w manifestie partii. Religia ma jeszcze jedną ważną cechę. Odnosi się do sacrum, do czegoś świętego i transcendentnego. Ideologia zazwyczaj skupia się na bardzo doczesnych celach, władzy, pieniądzach, organizacji społeczeństwa. Możecie oczywiście argumentować, że niektórzy ideolodzy traktują swoje idee jak świętość, ale to już przejaw religijności ideologii, a nie jej istoty. Józef Bocheński wskazywał, że ideologia zawiera teorię historiozoficzną i receptę na zbawienie ludzkości. Brzmi znajomo? To dlatego, że ideologie często próbują naśladować religię, ale robią to bez transcendencji. To jak próba zrobienia ciasta bez mąki, możecie się starać, ale efekt będzie wątpliwy. Nie możemy też pominąć kryzysu, który dotknął tradycyjne religie w XX wieku. Modernizm w Kościele to była próba dostosowania wiary do wymogów współczesnej nauki i kultury. Brzmi rozsądnie, prawda? Problem w tym, że w praktyce często oznaczało to wyrzucenie wszystkiego, co nadprzyrodzone, z religii. To jak próba zrobienia pizzy bez ciasta, może wyjdzie jakaś sałatka, ale pizza to już nie będzie. Pius X potępił modernizm jako zbiór wszystkich herezji. Może zabrzmiało to surowo, ale papież intuicyjnie wyczuł problem: jeśli religia przestanie być religijna, to po co w ogóle istnieje? Ludzie potrzebują transcendencji, nie kolejnej wersji humanizmu. I tu dochodzimy do najciekawszej części naszej podróży. Współczesnych kontrowersji i problemów religii w XXI wieku.
Bo okazuje się, że gdy tradycyjne religie tracą na znaczeniu, ludzie nie przestają być religijni. Po prostu znajdują sobie nowe obiekty kultu. Chantal Delsol, francuska filozof, twierdzi, że ludzie nie mogą żyć bez sacrum. Kiedy odchodzi monoteizm, przychodzi panteizm lub kult natury. I tu dochodzimy do bardzo współczesnego zjawiska religii klimatycznej. Przyjrzyjcie się temu fenomenowi przez pryzmat definicji religii. Mamy wierzenia, antropomorficzne ocieplenie klimatu jest wyłącznie winą człowieka. Mamy kapłanów, aktywistów klimatycznych. Mamy rytuały, sortowanie śmieci, używanie toreb wielorazowych. Mamy nawet eschatologię, wizję końca świata przez katastrofę klimatyczną. Mamy święta, Dzień Ziemi. I co najważniejsze, mamy grzech pierworodny. Poprzednie pokolenia zanieczyściły planetę, a my musimy pokutować. George Weigel w First Things pisze wprost. Ekologia stała się ponadświatową pseudoreligią. Ta religia ma bóstwo Gaję Ziemię Matkę. Ma święta religijne, rytuały, zasady moralne, a przede wszystkim ma coś, co każda religia potrzebuje: bezwzględną pewność co do posiadanej prawdy. Nie mówię, że ochrona środowiska to zły pomysł. Przeciwnie, jestem za racjonalnym podejściem do ekologii. Ale kiedy nauka staje się religią, kiedy nie wolno zadawać pytań ani wątpić w ortodoksję, to mamy problem. Steven Koonin, profesor fizyki, zwraca uwagę na to, że naukowe dane na temat klimatu są znacznie bardziej skomplikowane, niż sugeruje klimatyczna ortodoksja. Ale próba racjonalnej dyskusji często spotyka się z religijnym oburzeniem. A teraz suchar. Jak rozpoznać, że religia powstaje? Gdy zamiast pomocy w problemie, dostajesz instrukcję, żeby się modlić i cierpliwie czekać na cud. Jeśli podoba Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz komentarz, to naprawdę pomoże rozwijać ten projekt. Treść i oprawa wizualna powstały w dużej mierze z pomocą sztucznej inteligencji, bo na tym kanale eksperymentuję z narzędziami AI, żeby tworzyć coraz ciekawsze treści. Masz pomysł na kolejny odcinek? Zostaw komentarz. Tematy mogą być naprawdę dowolne, od historii przez naukę aż po popkulturę. Rozważę wszystkie propozycje. I tu dochodzimy do kluczowego pytania. Czy religia ma przyszłość w XXI wieku? Przewiduje się, że poziom religijności na świecie wzrośnie z 84% w 2010 roku do 87% w 2050. To może zaskakiwać w czasach nauki i technologii. Ale może wcale nie powinno. Jak mówi Chantal Delsol, trudno sobie wyobrazić, by człowiek mógł obyć się bez sacrum.
Potrzebujecie czegoś więcej niż tylko materialnego świata. Potrzebujecie sensu, celu, nadziei. I jeśli tradycyjne religie tego nie dostarczą, znajdziecie to gdzie indziej. Ciekawa jest też perspektywa ewolucyjna. Richard Sosis i inni antropolodzy ewolucyjni sugerują, że religia mogła dawać przewagę adaptacyjną. Grupy z silnymi wierzeniami religijnymi były bardziej zwarte, bardziej skłonne do współpracy i poświęceń. To wyjaśniałoby, dlaczego religia przetrwała naturalną selekcję. Durkheim miał rację, mówiąc, że religia pełni funkcję integracji społecznej. Daje poczucie wspólnoty, wspólnych wartości, wspólnego celu. W czasach, gdy tradycyjne więzi społeczne słabną, ta funkcja religii może być jeszcze ważniejsza niż kiedykolwiek. Na koniec naszej podróży po krainie wierzeń, jedna refleksja. Religia to jedno z najciekawszych zjawisk w historii ludzkości. Czy wierzycie w Boga, Allaha, Buddę, czy w potęgę nauki? Wszyscy jesteście w pewnym sensie religijni. Wszyscy szukacie odpowiedzi na te same podstawowe pytania o sens istnienia. Problem pojawia się wtedy, gdy religia, czy to tradycyjna, czy nowa świecka, staje się narzędziem władzy i przestaje służyć poszukiwaniu prawdy. Gdy kapłani, czy to w sutannach, czy w białych fartuchach, mówią wam, że nie wolno zadawać pytań. Wśród tych wszystkich pytań i wątpliwości jedno jest pewne: prawda nie boi się pytań. To fałsz potrzebuje ochrony przed wątpliwościami. A teraz pytanie do was, słuchacze, jak myślicie, jaką religię wymyśli sobie człowiek w następnym stuleciu? I czy AI, sztuczna inteligencja, będzie w niej miała swoje miejsce jako cyfrowe bóstwo, czy może jako elektroniczny diabeł kuszący ludzkość? Dajcie znać w komentarzach. Jestem ciekaw waszych teorii.